Czy w Polsce jest przerost kapitalizmu według ciebie?
Moim zdaniem powinno być więcej socjalizmu trochę, coś jak w stylu, jak w Szwecji jest na przykład, albo w krajach skandynawskich.
No. Aha.
No, ale ogólnie jakichś reform dużych nie potrzeba, ale trochę zmienić system, żeby było mniej korupcji.
A właśnie, które objawy kapitalizmu uważasz za takie złe, które trzeba zmienić?
Wysokie czynsze na przykład.
No ale to przecież to prywatni właściciele to ustalają, nie? Rynek.
No to to jest właśnie kapitalizm.
Tak? Ale a w jaki sposób to można zmienić?
Ustawić odgórnie jakieś główne czynsze, coś takiego.
Ustawę? A, czyli takie tanie mieszkania w sensie.
Tak, albo żeby rząd budował mieszkania, żeby była tania konkurencja.
A rozumiem, że ten kask to tak, żeby się utożsamić z klasą robotniczą.
Dokładnie.
A co to masz napisane? Zjednoczeni.